Co my tu mamy? Co to za pieróg?
Ziemniaczane, kapusta i mięso.
No dobra. To jest zajebiste. Pierogarnia ciocia gotuje.
Zestaw klasyczny. Bo wiemy, że tutaj mieszkają ludzie klasyczni, starsi.
No, ja.
<laughs>
Z sosikiem. Let's go. Z kapustką. Z grzybkiem. Fajnie, fajnie, tak jak Wigilia u mamy. Jednak nie było tematu, możesz mnie budzić. Możesz mnie budzić. <laughs> Na pierogi możesz mnie budzić. Nie było tematu.
Jak byś ocenił te pierogi słowami?
Cenzuralnie? Bardzo dobre. No prędzej bym się wybrał do pani cioci, aniżeli do jakiegoś coś, bo tam mm, pani ciocia trzyma, trzyma fason, trzyma fason, jest dobrze. No jeszcze mega dobre. Jakaś współpraca sponsorowana?
<laughs> Chciałbyś?
<laughs> Barter? Takie z mięskiem?
Na spokojnie, tylko włosy się to trochę. <laughs> Okej.